Eee, skorpiony, co u Was? Drogie skorpiony, e, teraz tak. Nie róbcie odważnych ruchów, nie róbcie odważnych decyzji. Eee, pierwsza połowa tygodnia nie będzie w ogóle jakby skupiona na to. Nie ma, nie ma co, aby, aby jakby porywać się na takie wielkie, odważne ruchy, to mogę powiedzieć. Teraz tak, to będzie bardzo dobry tydzień, abyście wy tutaj jakby robiły wszelkie mm, jakieś ogarniały sprawy bieżące. Sprawy, które już jakby tutaj e, gdzieś żyją i trzeba dokończyć, pomyślnie sfinalizować. I to mi się pokazuje u was. E, Skorpiony. To będzie moment, abyście wy oceniły dokładnie sytuację i dokładnie wiedziały, dokąd iść i co zmierzać i w jaką stronę iść dalej. I to mi się pokazuje u was. Obok was raczej dobrzy ludzie, ale niekoniecznie ich rady jakby na teraz mogą być słuszne i klarowne. Skupcie się na sobie, skupcie się, skupcie się na swoich e, myślach, uczuciach, to co wam w duszy gra. I to mi się pokazuje również, bowiem to same wy będziecie wiedziały, dokąd macie iść dalej i gdzie dokąd zmierzać. Wasza intuicja będzie bardzo ważna, skupcie się na niej, bo ona wam dużo umożliwi i też dużo da. I to mi się pokazuje także, e, więc to będzie również bardzo, bardzo ważne. Początek tygodnia absolutnie nie jest na, na jakieś ryzyko, na jakieś sprawy, na jakieś jakby mm, robienie nowych takich wielkich przedsięwzięć znaczących. Mogą być kłopoty, porażki, problemy, straty. Zwróćcie na to uwagę, nie ma co, aby ryzykować. I to mi się pokazuje też. Um, druga połowa tygodnia już lepiej się pokazuje, bo to właśnie wtedy macie szansę na jakieś decyzje, sprawy, ogarnianie ich jak najbardziej na tak. I to się pokazuje bardzo fajnie u Was swoją drogą, ale też Wy same nie możecie się zamykać. Um, Skorpiony. To będzie moment, aby także skupić się na swojej aktualnej ścieżce kariery, w jaką stronę Wy będziecie po prostu chciały podążać lub iść dalej, czy to kontynuować, czy też nie. I to mi się pokazuje u Was. To będzie po prostu również bardzo ważne dla Was, drogie skorpiony. I ja też tak mogę powiedzieć. E, co jeszcze? Karty szczególnie pokazują moment jakby mm, słuchania się siebie samych. Moment e, karty ósemki kary, czyli karty, która szczególnie pokazuje także po prostu mm, działanie, determinację, ogień, a jak i również też tutaj możliwość realizacji, spełniania się w jak najlepszych po prostu warunkach, sprawach i to mi się pokazuje u Was, więc ja bym tutaj tak mógłbym powiedzieć. Tydzień Wam e, spokojnie minie, bez jakichś ekscesów, bez jakichś takich ważnych zwrotów akcji, e, planów, które czasem mogą krzyżować te Wasze rzeczy i, i to życie, prawda? I to mi się pokazuje u Was, e, więc też tak mogę powiedzieć. Mm, drogie skorpiony, to będzie także moment, aby